I witam wszystkich w kolejnym odcinku Czipsy Cola. Gramy w LoLa. Gramy sobie 3 na 3 i ciśniemy, bo uśniemy. Ze mną jest Borek i jego brat cioteczny.
Chyba.
Siema.
No. No i padł jeden komputer.
No.
<laughs> Dobra, Borek, gdzie idziemy?
No najpierw tutaj trzeba puszcząć, bo już nie denerwuj.
Oni tam na górę idą, e. Tak ogółem.
Mój brat ma chwilowo problemy techniczne, więc wiesz.
Więc dlatego chodź na górę, bo tam przecież jest dwóch kolesi. One. Już nam wieżę nawalają.
No to co, Jezu, zniszczymy ich i tak.
Jak nie, jak tak.
I to master był jednak.
Co zrobią?
To master był ten trzeci, bo było połączenie nieudane, nie?
Mhm. Trzeba drugi poziom wbić.
Kurde, wy tu będziecie z piątymi biegać, a na pierwszym będę.
No właśnie, może to jeszcze raz zrobimy to podejście.
Wygramy. Spokojnie.
Jakieś nuby to są.
A robić tak.
A jak?
Przyciąganie, podpalenie. Dawaj, dawaj, dawaj. No, super, good game. Idziemy na tego Rengara. W ogóle nam chyba ołtarze nawet zajmują.
No to chodź.
Choć nie, jeszcze nie.
Jeden.
Do tego zajmijmy. Żeby nie było.
My we dwóch gramy, ale ich i tak rozniesiemy jak gnój po polu.
Oba, czy to jest proste.
Mojego czołga to nikt nie zabije, więc wiesz.
Ano. To master tam do nas zszedł z góry. O, idą z góry do nas. To więc Achtung, Achtung, Achtung.
Nie chcę są plac.
O. Wilkumowa. Tu są w krzakach zapewne.
Idzie nasz farmiciel. Wbijamy?
No.
Dobra, ja muszę spadać.
O, spadaj, spadaj, spadaj.
Jak się przyczaił?
Tak.
No bo to jest taka postać, żeby w krzaku.
Dzika kuna w agreście.
Dzika kuna. Ja to ich jeszcze zniszczę, człowieku.
Rengar to tam.
Ja ich zniszczę jak placków.
Chcę was wziąć na partyzanta.
Ano.
Bo ja mam autohela, więc wiesz.
Czekaj, przyciągniemy tego Rengara.
No i dawaj go.
Aż, kurde.
O, ale się zwalił.
Spaliłem. Spaliłem.
No i to strasznie.
Patrz.
Słyszałeś o nowym update'cie Mastera Yi?
No mówię ci, że mają go zrobić tak, żeby było trudniej pod AP zrobić.
I bardzo dobrze.
Właśnie bardzo źle.
Nie, bo ja nim nie gram, więc mi to bardzo pasuje, bo nie będą tak spamować.
No w sumie. Jak tam? Brat się już loguje, czy się nie loguje jeszcze?
W trakcie.
W trakcie.
<laughs>
Dobra, dawaj go!
Czekaj, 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 czekaj. Dobra, nie przyciągnę.
Ale flash mi poszedł.
Idziemy na tą Miss Fortunę, ona jest tam na górze. Chodź.
Dawaj, ale tam formy jest, ale tam formy jest. Zamawiam. Zamawiam, głodny jestem.
Come on, come on, come on, come on, szybko, szybko.
Ale to ona zwali, przecież ona my ją tu zniszczymy.
Come on, baby, come on, baby. The one pound fish.
Łe, wszystko zgarniam, jestem pros.
No. Tankuch.
Mój boski kręciołek.
Tankuch. Żywy czołg, żywe mięso. O Jezu, mistrz.
Jest, patrz.
Tylko on będzie musiał, musimy mu trochę pofarmić dać, bo on będzie plakał.
Mistrz mistrzów. Mhm.
Jestem początkujący.
To jest początkujący gracz, więc...
Jako mięso armatnie.
Ale rodzi się z niego, mówię wam, żywa legenda.
Oczywiście.
No to, come on, come on, come on.
Ej, Rengar tu jest! O kurde, dobra.
O, lol. No to chciało mnie w ogóle zaatakować.
Ulta. Ulta, ej, ołtarz przejmują.
O, o, o. Przyjmują.
Ej, poszedł se. Ale przejmował Rengar.
Mhm.
Poczekaj. Gdzieś tu są.
W ogóle miska na górze. Miska ma wytryska.
Idziemy kogoś zniszczyć?
Idziemy, chodź.
Poczekaj.
O, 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 chodź.
Rengar.
<laughs> Rengar i Rengara nie ma. Tak to jest. Dobra, mam ulti.
Ja też, ty masz dobre ulti.
No, na taką dobitkę. Come on, come on, ty tam nie awkuj.
Jest, nasz ziom, człowieku. Teraz to już ich rozwalamy jak gnój po polu, a teraz to już kompletna bida będzie do nich.
Obecny.
Ano. O, przyjmujemy ołtarz, dawaj, przyjmujemy ołtarz.
Miska tu była, ale dobra.
Miskę to tam się zaraz patrz.
Do was właśnie idzie. O, idzie w moją stronę, dobrze.
O, ne, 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 ty pomóż mój. A, nie ma życia.
O, już mu klapnął.
Ano. Dawaj, przyjmujemy.
Coś tu idzie.
Dobra. Zabijesz? Nie, dobra, zabiłeś.
Tak.
Super. To może by się wieżę spuszowało od razu. Najlepiej by.
No to spoko. Farm.
Ty tam sobie spokojnie farm i tam wygramy.
Dobra.
Grasz z prosami.
Korki to
Grasz z
W ogóle
zabijam.
gwiazdami YouTube.
ktoś pisał mi na Asku... O kurde, uciekam. Żeby go nauczyć grać w Minecrafta.
Ta.
Ale nie wiem, kto to jest.
Może Lubocha. Może Lubocha.
A!
Pierdzielaj!
Ja sobie pozwiedzam.
Wow, ale miałem farta, ale miałem farta, ale miałem farta.
No, bronię cię.
Broń mnie, synu, synu, synu. Synu, bądź dobrym.
O, nie mam nic tu takiego lepszego. A, wygram.
Ja ci nie...
O Boże, jakie to... Papiery.
Papiery?
No, straszne.
Spuszujesz to, bo bym se poczekał, bym sobie od razu Fire Cape'a zrobił.
Nie spuszuję, bo nie mamy minionków.
No. Ja tu swoją grupę stworków prowadzę ku zwycięstwu.
Ja sobie też... 3 na 3 jest fajne.
Zobacz. Cofaj się trochę, bo zaraz ci tu przyjdą i no nie masz chyba szans.
No właśnie się cofam.
Tak.
Cofnij się.
Cofam.
Ja nie mam szans.
A!
Ale nie farm, bo jak im dajesz się zabić, no to farmisz tylko i to nic więcej dobrego nie daje. Uciekaj!
Uciekaj, Marian.
Nie dogonią mnie.
Ja ci idę ich zniszczyć, poczekaj chwilę.
Ja też właśnie. Poczekaj na nas jeszcze.
Przejdź sola bym zniszczył, myślę.
Solo?
Ja sobie z wami.
Nie wiem, nie wiem. Nie powiem.
No zaraz zobaczy. Chodź. Chodź, Darek.
Idzie Darek, Darek idzie.
3 na 3. Wyrównane.
Ja sobie pójdę, dobra.
Pa, robi się tak, pyk, pyk, pyk.
I on bij. Uważaj na ten... Ej, uważaj, chodź tu.
Come on, bije, bijemy, come on, come on.
Na PvP masz fraga, widzisz? Widzisz, widzisz?
O, jasno.
Dogonisz?
Ogień.
Ace'a, o, Ace'a zrobiliśmy, lolololo.
Wszystkich żeśmy pozabili.
No. Sprzedał się. Dobra, wy tam puszujcie. Trzeba puszować, nie ma się opierdalania się. To było dobre. O, na PvP masz flaga.
Wygrałem.
Oczywiście.
Dobra, cofnij.
Nawet piąty level tu mam, to już tu.
O tam, szpanujesz.
Jeden frag, reszta dnia mnie nie obchodzi po prostu.
O.
Przyszli do mnie Rengar i Master G. Zabiłem tego, zabiłem Mastera, a Rengara mi się nie chciało już bić, albo mnie myślę, że zabił.
Mhm. O, któż to jest, któż to jest? Idziemy, zabijemy, zabijemy, zabijamy.
O, pomogę. Dobra, zabijesz to, nie dobijam.
To uda mi się? Nie, zamknęli nam ten ołtarz. Nie, nie zamknęli, nie. A, dobra, my musimy zamknąć.
Dobra, nie podchodź.
Mamy te dwa ołtarze, mamy te dwa.
Ty, zobacz, on był tyle czasu AFK i zobacz, Master G ma czwarty, a on ma szósty już.
No. Mhm. Właściwie to widzę.
Bij go.
Ups.
No, come on, come on.
Dobra, nic się nie stało. Jesteśmy za duże prosy, żeby coś...
No, no, no.
Żeby...
No.
Dobra. Ale ta wieża we mnie wchodzi.
Kurde, kurde, kurde. Ta wieża we mnie też wchodzi. Dobra. Idę tam, albo nie, cofnę się.
Zabiję miskę jak coś.
To zabijaj. Co to jest za gra?
Trochę nudno.
6 na 0. <laughs> Krwawa kolczuga władcy.
Słoneczna peleryna, co?
Co tu mam w ogóle? A, zrobię sobie na szybkość ataku. Co mi tam? Albo nie, Merkurego sobie zrobię. Odporność na magię. Ostrze nie skończę. O nie, krwawe ostrze jest zajebiste.
To jest pros.
No.
My ogólnie jesteśmy zarąbiści, a nie.
Mhm.
Zresztą nie ma lepszych graczy od nas chyba, nie?
Nie. Boże, ta miska, jaki papier. O, ten Rengar idzie do was.
A niech se przyjdzie, to jeszcze będę miał fraga dalej.
Dobra, ja to sobie pofarmię.
Jaki żal, ale to są nuby. Nie lubię takiej gry. Ja wolę, ci powiem, uczciwe, jak takie równo jest.
Ty tego Rankeda ostatnio grałeś? Nie grałeś tego Rankeda?
Grałem.
To? I wygrałeś?
Nie.
Dobra, jadymy z koksem.
Oj, chodź, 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 chodź.
Dobra, jadymy.
Niepotrzebnie ci powiem tam gilotynę, że już tylko ulti zmarnowałeś. Byśmy ją zabili już tak. A, bo ty fraga chciałeś. Dobra, dobra.
No, na barze fraga chciałem. Może...
Moja, moja, moja.
Dobra, twoja. <laughs>
Moja, moja, moja.
Dobra, idź.
Dobrze, że chociaż wieżę mi stankowałeś. Dziękuję ci bardzo.
No, no, no. Ależ proszę.
Abym odwalił, co? Ale na szczęście Fire Cape robi swoje i ją podpalił.
Gdzie on tam jest? O Boże.
O, monster!
O, mnie zabije? Zabije mnie? A, nie zabije. O kurde, zabije. Nie, nie zabije. Boże, 22 HP.
O, uważaj, bo tu idzie ten platfus. Nie. A nie, dobrze, idzie mi stąd.
No, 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 jakim kurde cudem? Żeby nie ostrzegł.
10-0 PvP, jestem hardcorem.
7 na 1.
Ale ja gram czołgiem, w sumie to nie mają mnie jak zabić, to nie dziwię się.
No, co ty tam masz? A tego?
Wiesz, kogo sobie ostatnio kupiłem?
Kogo?
Cassiopeję. Ale ci powiem, nie ogarniam jej masakrycznie.
Tu mama ekstra ulti.
No, zarąbiste, tylko że nie ogarniam.
To jest master. Dawaj master dawaj master na master.
Uważaj, cofnij, cofnij.
Żeby wygra spokojnie.
Nie no, no niech cofnie, bo tu jest trzech. Miska, Rengar i Master jest na górze.
No jak tam, co ty chcesz?
Gdzie ty jesteś Darkiem, bo ja cię nigdy nie widzę. A, dobra.
Przed tobą.
Gdzie jesteś?
Chodźcie na mastera.
Idziemy ich niszczyć?
Chwila. Przełączę się.
Sam solo byś go zabił. Dobra, ja pójdę z drugiej jak coś.
A idź tam.
Nie weź hela, bo cię zauważy.
Jak pomagasz?
Dobra, wbij.
O, tu jest ten. Szybko, to jest Rengar i te inne.
Dawać go! Ja tam się wbiję. Masz przyciąganie?
No właśnie nie mam już. Dobra. Chodź tam dalej.
Ale ci dobiłem. W sumie liczysz to jako dobicie, czy nie?
Nie wiem. Ja tam jak gram zespołowo, to tam nigdy nie liczę na odbicie. Zabił to zabił.
Git.
Dobrze jest.
Dobra.
Dobra, puszujemy tą linię. O!
Surrender. Koniec.
To było 15 minut gry. <laughs> Dobra, a więc co?
No. Zwycięstwo, chłopie.
To będzie koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia. Cześć.
Yo.
Pa.